Czy sztuczna inteligencja może zastąpić prawnika w przyszłości?
Jestem prawnikiem od dwudziestu pięciu lat, więc odpowiedź na takie pytanie jest klasyczne, to zależy. <laughs> Więc o jakich prawnikach mówimy? Bo my ciągle podlegamy zmianom. Ja zawsze porównuję kwestię tego, co się dzisiaj dzieje, do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Otóż w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku nastąpiły zmiany bardzo poważne społeczne. Przeszliśmy z trybu socjalistycznego do szalonego, dzikiego kapitalizmu. I my dzisiaj pamiętamy tylko i wyłącznie, że wtedy ci prawnicy, którzy wtedy nauczyli się Alejandra, kodeks handlowy, nauczyli się prawa wekslowego z lat trzydziestych, e, potworzyli kancelarie, które dzisiaj są top of the top, wielkie kancelarie, po sto ileś osób, e, nagrody otrzymują. Natomiast zapominamy ciągle o tych, e, adwokatach i radcach prawnych, którzy w zespołach adwokackich nie byli w stanie przeskoczyć zmiany, e, społecznej, nie byli w stanie nauczyć się prawa kapitalistycznego. E, dobrnęli jakoś do emerytury, jakoś funkcjonowali, ale nie do końca byli szczęśliwi z tych zmian, które nastąpiły. Więc jeżeli rozmawiamy o A I, czy zastąpi, e, prawnika, to odpowiadam, zależy dlaczego. Proste, oczywiste, powtarzalne czynności. Tak. Zresztą już dzisiaj widzimy, że nie przychodzi się do prawnika po umowę sprzedaży samochodu, po nawet umowę przedwstępną, e, nabycia nieruchomości. Z internetu można pozyskać. Em, przychodzi się jak już w sprawach albo procesowych, albo poważniejszych. To już załatwił mecenas Google. I zresztą widzimy, że w sprawach prostych prawnicy nie są już tak bardzo potrzebni.
Czyli co, na przykład rozwód, sprawa rozwodowa może być załatwiona przez...
Nie, tam są emocje. Przecież w rozwodzie, rozwody są tak proste. E, w rozwodach jest właściwie po pół roku mamy pełną wiedzę w zakresie przyczyn i przesłanek. Tam są emocje, więc tutaj my jesteśmy potrzebni do czegoś innego. Więc tam, gdzie jest potrzebna właśnie emocje, tam, gdzie jest właśnie potrzebna empatia, tam prawnik pozostanie. Więc, e, pozostanie prawnik, e, taki klasyczny w zakresie na przykład metody utworzenia całej koncepcji procesowej. A I tego nie zrobi. Tam, gdzie są rzeczy powtarzalne, tak, ale na przykład tam, gdzie jest potrzebna bardzo poważna relacja z klientami. Tak? Ja mam na przykład z wieloma moimi klientami relacje od wielu, wielu lat i to są relacje, um, może nie tyle przyjacielskie, nie przesadzajmy, ale profesjonalne na zasadzie tego, że znamy się, nigdy nie zawiedliśmy się, wiemy, o czego chodzi. Ten um, mój klient przyjdzie do mnie, porozmawia, wie, jaką ja mam wiedzę i w takim zakresie mnie wybierze, niżeli um, elementy od A I, ale tam, gdzie jest potrzebna a szybkość, um, efektywność, gdzie jest powtarzalność, na przykład tam kwestie na przykład bankowe, tak, ubezpieczeniowe, windykacyjne, gdzie tej elementów ani empatii, ani tej takiej czysto ludzkiej no, nie jest najważniejsza, no to tam A I będzie zastępowało i to w dosyć szybkim czasie.
A może trzeba postawić pytanie inaczej, czy <clears throat> A I będzie zastępowała prawnika, czy też raczej będzie mu pomagała, będzie narzędziem pomocnym?
Jedno i drugie.
Okej.
Jedno i drugie, dlatego ponieważ do niektórych czynności całkowicie zautomatyzuje nam wiele procesów, zresztą to już dzisiaj się dzieje, w szczególności widzimy to w instytucjach o wyższym poziomie kultury cyfrowej, a dla wielu na przykład in-house'ów, ale także zwykłych radców, tak zwanych klasycznych na przykład radców prawnych czy adwokatów, będzie ich wspierała w różnych elementach. Zresztą dzisiaj na wykładzie będę pokazywał raport, między innymi z Harvarda, który pokazuje, które elementy, które czynności w jakim poziomie zostaną zautomatyzowane. Więc z jednej strony oczywiście już dzisiaj przecież korzystamy z narzędzi, tylko często korzystamy w sposób wadliwy, błędny, wręcz bym powiedział głupi albo nawet niebezpieczny, pod kątem cyberbezpieczeństwa. Kiedy ja słyszę, że w otwartym um, algorytmie um, OpenAI, ChatGPT prawnicy wrzucają dokumenty procesowe, to mi się włosy jeżą. Kiedy ja słyszę, że niektóre kancelarie tworzą algorytmy na DeepSeeku chińskim, e, bo otwarta licencja, to mi się włosy jeżą. Więc my oczywiście będziemy tego korzystali. My się musimy po pierwsze nauczyć, jak korzystać, jak stawiać prompty, jak pytać, jak implementować A I do kancelarii, jak tworzyć całe te e, narzędzia, które nam będą pomagały i w jaki sposób to uruchamiać, a dopiero zacząć korzystać. Dzisiaj jesteśmy na etapie, ja też to dzielę. W banki, instytucje finansowe, które podlegają pod DORA i wiele innych regulacji, tam jest dosyć wysoki poziom już compliance, um, analizy ryzyka, wszystkich innych rzeczy, bo zostały banki do tego zmuszone i uważam, że słusznie, bo są jednym z bardziej istotniejszych elementów krwiobiegu państwa. A z drugiej strony widzę te małe kancelarie i te próby dosyć nieporadne, bo nie są szkoleni, ani prawnicy, ani studenci nawet nie są szkoleni, tak jak z takich narzędzi korzystać, a powinniśmy to zacząć poważnie robić i poważnie do tego podchodzić.
Mhm. No ale spójrzmy może na inne zawody prawnicze, na przykład na notariuszy. Czy tutaj może być tak, że będziemy zawierali jakąś umowę przed sztuczną inteligencją i też mamy wymiar sprawiedliwości sądy. Czy tam sztuczna inteligencja też w jakiś sposób może się objawić?
Jeżeli chodzi o sądy, to mogę, że pominę milczeniem tą tematykę, bo sądy najpierw powinny się scyfryzować i zdigitalizować, przejść na paperless, a nie na akta papierowe, więc wróćmy, w sądownictwie przejdźmy sobie do żłobka. Nie rozmawiajmy o A I w sądownictwie, kiedy akta są papierowe. Anegdotycznie, proszę Państwa, jedno z, z, z nowoczesnych narzędzi, które są wykorzystywane w sądownictwie, to są odpowiednie narzędzia pomagające znaleźć, gdzie są akta papierowe. To, to, to jest hitem ostatnio w sądach. Natomiast Jeżeli chodzi o notariat, notariat jest idealnym miejscem, gdzie można zautomatyzować działania, przy czym notariusze nie znikną. Oni będą mieli te narzędzia do wsparcia, do pomocy w zakresie chociażby wyszukiwania, przeszukiwania ksiąg wieczystych, pisania, przetwarzania. Natomiast tutaj jest bardzo ważny element u notariatu, to jest podmiot zaufania publicznego. W związku z tym te wszystkie elementy związane z odczytaniem, z weryfikowaniem jak najbardziej są konieczne. Zresztą tutaj może przytoczę um, orzeczenie z piątku Sądu Najwyższego Anglii i Walii szóstego czerwca, gdzie wskazano, że prawnik, jeżeli korzysta ze sztucznej inteligencji, ponosi odpowiedzialność za to, że nie zweryfikował wyników, które tam się po prostu pojawiły. Ja uważam nawet, że powinien wtedy ponosić odpowiedzialność u nas zawodową za tego typu działanie, więc będą korzystali prawnicy, przy czym część prac zostanie wyeliminowanych, absolutnie wyeliminowanych przez pracę prawników i przejmą, przejmują, to już się dzieje, algorytmy. Część będzie do wsparcia i do pomocy, przy czym musimy być świadomi, że za trzy lata praca prawnika będzie wyglądała kompletnie inaczej. Przy czym problem polega w Polsce niskich kompetencji cyfrowych. Właściwie to prawnicy nasi w Polsce powinni się cieszyć, że te niskie kompetencje mamy, bo możemy jeszcze jakoś przetrwać w sposób tradycyjny. Natomiast te badania, które ja dzisiaj będę przedstawiał, amerykańskie, czy też właśnie z Anglii, angielskie i z innych państw o wyższej kulturze cyfrowej, wskazują jednoznacznie, że do rzeczy powtarzalnych podmioty i firmy opierające się o legal tech połączone z A I-em będą zastępowały, bo po pierwsze dwadzieścia cztery godziny na siedem dni w tygodniu będą funkcjonowały i koszt. Jeżeli sobie odpowiednio przeliczymy apetyt na ryzyko i, prawda, koszt przy prostych, zwykłych umowach powtarzalnych, no to mamy odpowiedź.
Mhm. Z tego, co pan mówi, wynikałoby, że już zaraz powinniśmy zmienić program studiów prawniczych, wprowadzić odpowiednie przedmioty, które będą pokazywały, jak korzystać z nowoczesnych narzędzi cyfrowych, między innymi ze sztucznej inteligencji.
Powinniśmy to byli zrobić pięć lat temu. No i przestalibyśmy opowiadać tylko o sztucznej inteligencji, tylko zaczęlibyśmy ją wreszcie wdrażać i to jest kłopot w Polsce, bo w Polsce wszyscy tylko opowiadają, łącznie z ministerstwami, politykami, natomiast nie ma konkretnych wdrożeń. Już dzisiaj większość absolwentów prawa nie idzie na aplikację. My kształcimy od dwudziestu lat pod aplikację. Pięcioletnie studia, żeby dostać się na egzaminy. W zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czterdzieści siedem procent absolwentów poszło na aplikację, co i tak było jednym z najlepszych wyników z ostatnich dziesięciu lat. Co to znaczy, że większość absolwentów prawa nie idzie na aplikację, wobec tego powinniśmy ich uczyć inaczej.
Powinniśmy, mało tego, proszę popatrzeć, że się wytworzyły nowe zawody jak J, tak, który w ogóle nie jest w żadnej korporacji, a jest specjalistą od danych osobowych. Aktualnie się wytwarza nowy zawod, za, zawód, ja go nazywam cyberbezpiecznik, czyli specjalista od cyberbezpieczeństwa łączący wiedzę techniczną, inżynieryjną, prawną i procesową, ale nie w znaczeniu procedury, ale procesów biznesowych. Pojawiają się specjaliści od inżynierii prawa potrzebni, od promptowania. My to powinniśmy już dawno zrobić, a że tego nie zrobiliśmy, no to wygląda jak wygląda. I tutaj bardzo dobrym przykładem jest to, co się wydarzyło w przeciągu ostatnich lat na hackathonie Wolters Kluwer. Ja mam zaszczyt zasiadać w jury od szeregu lat. Jak jeszcze cztery pięć lat temu, to przychodzono, wymyślano różnego rodzaju projekty teoretyczne i pokazywano w PowerPoincie. Aktualnie przychodzą zespoły połączone od razu z młodymi osiemnasto-dwudziestoletnimi informatykami. W piątek dostają zadanie, a w niedzielę rano są gotowe oprogramowania legaltechowe działające, które funkcjonują. My jako jury oczy przecieramy ze zdumienia, że coś, co kiedyś trwało pół roku, rok stworzenia oprogramowania, dzisiaj na zasadzie A I potrafią wygenerować w dwie noce młodzi chłopcy, których byśmy, po których byśmy się tego nie spodziewali. To pokazuje, jak to szybko się jak najbardziej zmienia, a także jak my powinniśmy mocno zmienić kompetencje i sposób kształcenia studentów. Ze smart kontraktów, z tokenów, z blockchainu, z tokenizacji. To wszystko jest potrzebne, w szczególności w instytucjach finansowych i bankowych. A takich specjalistów w Polsce jest bardzo niewielu.